Co dzisiaj w programie? Dzisiaj chciałam, po ostatniej audycji, właściwie już pod koniec audycji rozwinęła się dyskusja, którą później ciągnęliśmy już poza, nie, poza falami eteru. I chciałam dzisiaj porozmawiać z wami o tym, jak zachować optymizm, taki życiowy, prosty optymizm. Mamy teraz no, zdecydowanie bardzo dziwne, inne czasy, nadchodzą zmiany, zmiany właściwie nie nadchodzą, już nadeszły, jest jakaś, jakaś transformacja, o której właściwie dużo nie wiemy, co za tym stoi. Mamy wirusa, mamy jakieś finansowe, dziwne rzeczy się dzieją, tracimy pracę wiele osób, czyli nie jest zdecydowanie tak jak dawniej. Muszę powiedzieć, że obawa i strach bardzo często towarzyszą nam z tego, z tych moich rozmów. Zresztą jak patrzę na siebie, to też obawiam się o przyszłość, co to będzie. Patrzę na to, jak zanika wolność słowa, jak są, jak rządy po kolei w krajach wprowadzają bezprecedensowe obostrzenia i prawa. Na przykład parę audycji temu mówiłam więcej, co się dzieje w Australii, ale to tak zaczyna kroczyć po kolei. Także, także ciężko jest, wydaje mi się, przynajmniej dla osoby takiej jak ja, bo nie jestem taka chyba z natury strasznie wielka optymistka, zawsze mówię raczej taka racjonalistka, no ale martwić się zawsze, zawsze <laughs> lubię troszeczkę tym wszystkim. Więc ja bym chciała, żebyście mi dzisiaj pomogli i chciałabym porozmawiać i, i tak również Państwu, bo ja szukam wskazówek, jak to wszystko przejść.
To ja ci powiem, Joleczko, jak to przejść. Pozbawić się świadomości. Nie wiedzieć. Po prostu. Jak nie będziesz wiedziała, będziesz szczęśliwa.
Nie, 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 nie. To, to ja, ja myślę, że to jest, ma bardzo krótkie nogi tego rodzaju przepis. To jest taki przepis, że jak wojna jest za oknem, to ja zasuwam okno i, i, i w tym, w tym <laughs> momencie i zagłębiam się w lekturę. Nie, myślę, że my tak, może przez to, że żyliśmy przez jakiś czas w pępku świata, w bardzo wygodnym kraju, w którym żyło się łatwo, w którym była, były różnego rodzaju siatki czy są siatki zabezpieczeń socjalnych, w których człowiek nie musi się martwić, co włoży na grzbiet i czy będzie miał co jeść, bo w tym kraju nawet ludzie, którzy nic nie robią, są bezdomni i tak dalej, jakoś tam zostaną nakarmieni. Nikt z głodu nie umiera, nie są to drastyczne sytuacje. Więc może przez to jak gdyby zatraciliśmy taki normalny obraz rzeczywistości, a rzeczywistość to jest walka, to jest walka dobra ze złem. Ona zawsze była. Zawsze były wojny, zawsze były rewolucje, zawsze jedni ludzie następowali na drugich.
I tutaj ja myślę, że pokój ducha to jest coś, co można osiągnąć między innymi i głównie przez udział w naszej kulturze, chrześcijańskiej kulturze. Ludzie wiary, głębokiej wiary mają pokój ducha w sobie. Maksymilian Kolbe miał pokój ducha w obozie Auschwitz i był w stanie oddać swoje życie bez żadnego, że tak powiem, strachu. Dlatego, że wierzył. Dlatego, że wierzył, że życie, które mamy tutaj, jest przedsionkiem wieczności. No i jeżeli będziemy mieli tego rodzaju perspektywę, ja tak przekornie zawsze mówię, żeby żyć pełnią życia, musisz patrzeć na swoje życie z perspektywy śmierci, tego, że odchodzisz, umierasz. I wtedy przewartościowujesz to, co się dzisiaj liczy. No bo dlatego, że na dobrą sprawę to ty, Janku, mówisz, zarzućmy sobie zasłonkę. Tak, można sobie zarzuć, zasłonić zasłonkę konsumeryzmu i nie zastanawiać się nad tym, dlaczego się pojawiliśmy na świecie, dlaczego cokolwiek zaistniało, my zaistnieliśmy w tym czasie, dlaczego musimy umrzeć, dlaczego teraz, a nie kiedy indziej, jaka jest natura czasu, co to znaczy czas, co to znaczy wieczność. No, te wszystkie podstawowe pytania, które powodują, że rodzi się cywilizacja, to znaczy rodzi się kultura, rodzi się sztuka, bo sztuka też odpowiada na te wszystkie pytania. I jak sobie zasłonimy taką za-, zasłonkę, którą, o okej, czy jest duży ruch na autostradzie, co ja dzisiaj będę robił w pracy, czy będę się podlizywał tamtemu, a ten mi coś tam powiedział. Jesteśmy w takim zgiełku, w który przez, przeszkadza nam myśleć. Nawet w dawnych czasach ludzie prości mieli więcej okazji do namysłu, bo po pierwsze się modlili, po drugie wychodzili na, na zewnątrz, na obejście, patrzyli niebo, gwiazdy, co to jest, jakie to ma znaczenie. Dzisiaj człowiek nie patrzy w gwiazdy. Druga rzecz, że ludzie zasłaniają taką zasłonkę tak zwanej wiedzy. Natomiast im bardziej się rozmawia z ludźmi, którzy się zajmują nauką, kosmologią, fizykami teoretycznymi i tak dalej, tym bardziej się uświadam-, oni uświadamiają nam, ile my nie wiemy, to znaczy jakie są niesamowite przestrzenie, które są zupełnie niepoznane. Natomiast bardzo wielu ludzi, z którymi mamy do czynienia na co dzień, ma taką mentalność, przepraszam wszystkich w cudzysłowie, inżynieryjną, to znaczy oni wsiedli na maszynę parową, widzą, że tu coś się robi, wiedzą, że to jak tu przycisną, to tam wyskoczy i w związku z czym czują się panami stworzenia. I, i, i pozbawiają się tej pokory człowieka, który no, jest takim bytem, jakim jest, wobec po pierwsze ogromu stworzenia, ogromu wszechświata. I, i w tym wszystkim, jak tak sobie, że tak powiem, wstanę rano i powiem, kurczę, następny dzień mojego życia, żyję i tak umrę, to jest, czyli to jest policzalne. Ja kiedyś tak, tak mówiłem, no przecież liczba śniadań, kolacji, e, wszystkiego co w życiu, e, defekacji, stosunków seksualnych, wszystkiego jest policzalna. To nie jest nieograniczone, nie będzie, kiedyś nie będzie N plus jeden, tego jeden nie będzie.
I czyli to się skończy. Nasze życie jest ograniczone w czasie.
Skończone, oczywiście, że tak. Tak.
No i wychodząc z tego założenia, możemy je dopiero przewartościować i, i pytać się, no tak, no na świecie no dzieją się rzeczy złe, dlatego że ludzie mają wolną wolę, robią złe wybory, wprowadzają w zło w świat, a przede wszystkim są pyszni, chcą rządzić innymi ludźmi, powodować innymi ludźmi. I, a, a ta największa y, pyszność, jaka jest, no to jest ta opisana w Biblii, y, w której chce się być jak Bóg. To znaczy, tylko że większość ludzi chce być jak Bóg w mocy Bożej, to znaczy chce oddziaływać i tak dalej, kreować, y, tym podobne rzeczy, życia nowe stwarzać i tak dalej. Natomiast Pan Bóg nam daje niesamowitą okazję do tego i drogę i pokazuje, bądź jak ja w mojej miłości, w mojej miłości do stworzenia, w mojej miłości do zaakceptuj swoją wolną wolą porządek stworzenia, będziesz szczęśliwy. I jeszcze jedna rzecz, która jest, że teraz właśnie przez to, że żyjemy w takim bąblu, w takim, że tak łatwo żyć, nie trzeba się starać o to, żeby mieć co jeść i gdzie mieszkać, to ludzie są bardzo słabi psychicznie. A moje doświadczenie z ludźmi, którzy przeszli głębokie traumy w życiu, na przykład przez Syberię, tam ludzi, rodziny ginęły, ojców potracili, wszystko i tak dalej, było takie, że to byli fajni ludzie i, i żartujący, i, i tacy jaśni i słoneczni. Oni nie byli przygnębieni tymi, tymi wszystkimi, nie żyli z tą traumą po trzydziestu, dwudziestu latach, tylko właśnie żyli do końca swojego, swojego życia no, z wiarą w innych ludzi. I, i to są rzeczy niebywałe, także nie przygnębiajmy się, proszę Państwa, świat jest piękny, kobiety są piękne,
Janku,
A, a Andrzej,
dzieci są wspaniałe.
Janku, teraz ty.
ja chciałem, znaczy wszystko to, co mówisz, jest yy, prawdą i nie, jest, jest absolutnie z tą zgadzam. Tylko że ja mówiąc o nieświadomości, yy, ja chciałem iść w innym zupełnie kierunku. Tylko że wiesz, no tak się ułożyła rozmowa. Bo ja chciałem Joli powiedzieć, że cała machina pracuje na to, rozumiesz, ogromna, żeby się bała. Rozumiesz, to znaczy yy, cała machina medialna w tego całego świata yy, pracuje na to, żeby się ona się bała, bo jakiś jest w człowieku, czekaj, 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 daj mi skończyć.
No bo no,
Bo
taki temat.
Andrzej, teraz jeszcze, jeszcze Janek.
jest jakiś, bo jest jakiś, bo jest jakiś, jakiś mechanizm w człowieku, ja to zresztą sam doświadczam, yy, pracując dla, dla basementu, yy, że ludzie, znaczy ktoś, nie pamiętam, jakiś magnat prasowy powiedział stare powiedzenie, że nie jest informacją, że tysiąc ludzi pracuje na, na rusztowaniu, na budowie, tylko jest informacją jest to, że jedna osoba spadła i się zabiła.
<laughs>
Rozumiesz? I, i rzeczywiście jest jakiś taki mechanizm, że na przykład jeżeli napiszę dobrą informację, fajną, miłą, ciepłą, To ja patrzę na, na ilość kliknięć, czytelnictwo. To tam, no owszem, czyta kilkadziesiąt osób, czy tam kilkaset. Natomiast jak napiszę, że ktoś zamordował, wiesz, coś, jakieś straszne rzeczy się działy, to klikalność jest gigantyczna. Więc jest coś w nas, w nas ludziach, skłonność do przyjmowania złych informacji, do przyjmowania, do pognębiania się. Rozumiesz? Znaczy, coś w nas coś takiego jest. Nie wiem, na czym to polega. A poza tym być może są też mechanizmy, które nie tylko rynkowe, takie, że media potrzebują tej klikalności, oglądalności czy czytelnictwa, yy, od, czyli odbioru, że jest to celowe działanie, żeby nas troszkę postraszyć. Straszy się nas kowidem, straszyło się nas, ciągle się straszy. Ja pamiętam e, Komisję Rzymską, to się nazywało, w latach sześćdziesiątych zaczęli, zaczęli pracować, którzy już zapowiadali, my, my powinniśmy w myśl tej przewidywań tych wielkich naukowców, którzy się zebrali i pracowali latami i którzy, my powinniśmy już teraz nie mieć prądu, nie mieć świata, niczego nie mieć, głodować, bo wszystkie zasoby ziemi miały być zużyte. Ja to pamiętam, bo byłem młodym człowiekiem i bardzo się tym przejmowałem i byłem bardzo z tego powodu nieszczęśliwy. W związku z tym to nie jest, znaczy masz rację, że odniesienie do Boga, wiara, yy, no, niesie dystans, niesie, niesie no, coś, co nas trzyma no, na, przy duchu. Natomiast, natomiast my musimy się zmagać z tym, co nam oferuje no, nasza codzienność, rzeczywistość. A częściowo, chcąc, nie chcąc, żyjemy w no, tym takim medialnym świecie, który no, nam serwuje to, co serwuje.
To jest tak, że oczywiście jeżeli kimś chcesz rządzić, a jeżeli kimś chcesz manipulować, to instynkty, a w tym strach i lęk jest jednym z najbardziej skutecznych. Z jednym, a człowiek lęka się rzeczy, których nie zna. Bo jak przez coś przeszedłeś i tak dalej, to już jest zupełnie co innego. Te wszystkie rzeczy służyły wytwarzaniu mobilizacji społecznej, kierunkowaniu wysiłku społecznego do czegoś. Że cały ten system, o tym mówiłeś o mediach, no idzie co jeszcze dalej. On usiłuje nas zredukować. On chce, żebyśmy się nie zajmowali tymi, tym myśleniem, tym, tą racjonalnością wyższą, że tak powiem, tylko byli zredukowani do naszych instynktów, do, do naszych żądz.
Bo jak jesteś zredukowany do żądz, to jesteś wtedy tłuszczą, masą. No jedni mówią, to jest może teoria spiskowa, że dlatego się nie uczy myślenia krytycznego w szkołach, dlatego szkoły są tak złe, żeby właśnie bardzo łatwo manipulować ludźmi przy pomocy właśnie prostych mechanizmów emocjonalnych, przy pomocy żądz, instynktów. I najlepszy jest strach, taki jak mamy teraz, przed czymś, od czego nie widzimy, czego, co nie jest namacalne, czego nie możemy sami stwierdzić. Mówi się nam, że powinniśmy się bać ludzi bezobjawowych, czyli dawniej mogłeś jeszcze stwierdzić fizycznie, o ten kaszle tam jest chory, to ja od niego będę się trzymał na pięć metrów, ale teraz możesz trzymać się od każdego na pięć metrów, bo on może być bezobjawowo chory. I, i to są rzeczy, które w części ludzi, bo część ludzi jest na to zaszczepiona, wytwarzają uczucie lęku. I w momencie, kiedy ty usiłujesz, bo to jest tak, jeżeli sobie uświadomisz, że i tak musisz umrzeć, i tak na coś umrzesz, no choroby są, bo, bo, bo były, no to przestajesz się tak bardzo lękać o to, że coś się stanie z twoim zdrowiem, z twoim ciałem, no bo właśnie masz ten pokój wewnętrzny, który wynika z tego, że ten świat przemija, że idziemy w stronę śmierci wszyscy, ta śmierć i tak musi nadejść, że w życiu nie liczy się, nie jest najważniejsza liczba dni, które przeżyłeś, tylko jak to życie przeżyłeś, co w nim robiłeś, czy w nim szedłeś tą ścieżką, którą chciałeś iść i tak dalej. To są rzeczy ważne. Natomiast ludziom się odwraca, ludziom się całkowicie odwraca tę hierarchię wartości, którą nasza cywilizacja zachodnioeuropejska mimo wszystko no, wytworzyła jako taki kanon, bo
Andrzeju, ale ty mówisz tutaj właśnie, mówiłeś Grecja, Rzym, chrześcijaństwo, ale pomijając te wszystkie, te, te aspekty, pomijając dogmaty wszelkich religii, chrześcijaństwa czy innej, to jest coś takiego, jak się wróci jeszcze do podstawy dobro i zło, bo, bo na przykład ludy jakieś pierwotne, które nie mają pojęcia, co to chrześcijaństwo, czy inne jakieś tam zen, czy tam inne, mówię, niechrześcijańskie, to chyba wracamy jednak do tego, do tej podstawy dobro-zło. Ja jeszcze chciałam o tej świadomości, bo ty, Janku, tak nieświadomie tą świadomość tutaj mi postawiłeś, czy nam, nam wrzuciłeś do tematu, ale, ale co sądzicie, bo jest taka teoria, to znaczy no to, to jest faktem, że, że wszystko, co tu, co istnieje, wszystkie te rzeczy, to jest wszystko energia, prawda? Ta, no cała nauka, atomy, wszystko, my jesteśmy energią, my jesteśmy jakimś tam rezonansem, stąd właśnie, stąd właśnie te całe Te całe, wiesz, na przykład strach dodatkowo G pięć czy coś, że to będzie z naszymi, z naszą energią, gdzieś tam z naszymi falami, elektromagnetyka. Ja nie chcę, nie chcę już tam, wiesz, w te, te naukowe wchodzić, ale ponieważ my wszyscy jesteście, jesteśmy energią i ten nasz żywot tutaj jest po to, żeby ciągle podnosić swój ten, swoją tą świadomość, swoją tą, tą energię, że im wyższa energia, tym się wznosimy, bardziej oddalamy od zła i dążymy do dobra. Dlatego się mówi nie strach, a miłość.
Ale to ja nie jestem kabalistą, nie chodzi mi tam o, o kręgi wtajemniczenia i tak dalej, bo to byśmy szli w te, takie rzeczy bardzo ciekawe, okultystyczne. Ale no, oczywiście, że każdy z nas ma sumienie, że sumienie, no po tym się rozpoznaje człowieka, że jest coś takiego jak prawo naturalne, do którego się odwołuje prawo pozytywne państwowe, które zostało przywołane zresztą nie tak dawno, bo na przykład zbrodniarzy w Norymberdze sądzono na podstawie prawa naturalnego, a nie na podstawie prawa trzeciej Rzeszy. I energia, masa to są nasze pojęcia, którymi opisujemy coś, co jest bardzo trudno uchwytne. Wiadomo, że nie ma czegoś takiego jak materia- świat materialny. Nie ma czegoś takiego. Nie, nie możemy też zatrzymać świata w jednym przekroju, bo nie wiemy, czym jest czas, bo mamy czasoprzestrzeń. W związku z czym teraz niedawno były, były różnego rodzaju zjawiska fizyczne odnotowywane przez satelity wokół Ziemi, które zakłócały pracę tych satelitów, które są związane z promieniowaniem wynikającym ze zderzenia dwóch czarnych dziur, które miało miejsce dziewięć miliardów lat temu. Czyli Czyli co to jest jednoczesność? Nie wiemy. Co to jest czas? Nie wiemy na dobrą sprawę. Co to jest wieczność? Nie wiemy. A fizyka kwantowa to jest to, co, co jest w tym momencie jako część nauki. A też możliwe, że jest to no, no jakiś przedsionek jakiejś pełniejszej wiedzy. Czyli w ogóle nasza zdolność intelektualna może być bardzo ograniczona, może być tylko na, na pewnym poziomie, nie, że nasze stworzenie jak gdyby ogranicza to, jak możemy poznać. Więc ja nie sądzę, żeby nie wiem, jakieś wspinanie się po tych kręgach tam, nie wiem, zefirotach, nie wiem, spowodowało, że nagle ja, ja uzyskuję boską świadomość. Nie jestem w stanie uzyskać boskiej świadomości, bo jestem stworzony. I teraz
Ja tutaj chciałbym jeszcze później zaoponować tutaj, bo wcale wykształcenie nie czyni człowieka mądrzejszym. No ale to już jest, to już jest i ma, mamy tego wiele, że tak powiem, dowodów. No ale
ja tego nie powiedziałem, że czyni mądrzejszym, ale pozwala na krytyczne myślenie, pozwala na, na odrzucenie fetysz, fetyszyzmu nauki.
e,
To znaczy, im człowiek jest głupszy, tym bardziej da się nie tyle, że zastraszyć, co w pewien sposób omamić czymś takim, że się mówi, o, wiesz, naukowcy mówią tak i tak, musisz tak robić.
tak, tak, z tym tylko cały wic polega na tym, że robią, robią to,
Bo on nie potrafi ocenić, nie potrafi ocenić te, tego zdania, nie potrafi stwierdzić, czy ono jest prawdziwe, czy fałszywe.
to tylko to wcale nie ma nic wspólnego z wykształceniem.
Cały wic polega na tym, znaczy wiesz, dlatego, że coś takiego jest, że Pan Bóg, Pan Bóg daje jednemu człowiekowi mądrość i niezależnie od tego, czy on ma ukończone siedem klas szkoły podstawowej, czy w ogóle nie ma szkoły podstawowej, coś takiego jest.
Ja nie powiedziałem, że mądrość... Absolutnie. Absolutnie. To jest mądrość życiowa.
A rozumiesz, jest, mamy profesorów uniwersytetów, mało tego, powiem ci więcej.
Zgadzam.
Ja kiedyś w moim życiu, w dawnych czasach, miałem ogromny szacunek dla tytułów naukowych. Teraz jak trochę...
Ja nie mam żadnego od samego początku.
No więc nie, widzisz, no więc Krzysiek, miałem szacunek do tytułów naukowych, bo jeżeli ktoś był, powiedzmy, profesorem uniwersytetu, to wydawało mi się, że musiał jednak coś wiedzieć, przejść jakiś, jakiś ten.
Ja zresztą nie mam żadnego tytułu.
Po latach doświadczeń i znajomości doszedłem do wniosku, im bardziej wykształcony, tym głupszy.
Nie, nie.
Przepraszam najmocniej, znaczy może oczywiście przesadzam,
No, historia się nie skończyła, dobro walczy ze złem, tylko że ci, to jest też jedna z ciekawych kwestii, bo ja myślę, że szatan nie ma poczucia humoru, że te wszystkie biesy, one są niesamowicie poważne, bo są pyszne. Pycha uniemożliwia człowiekowi śmianie się z siebie i śmianie się z innych, bo, bo człowiek jak gdyby jest taki napompowany tym, że jest ważny, że nie do, dociera do niego właśnie kim, kim tak naprawdę jest. Bo tak na dobrą sprawę, no umówmy się, tu strasznymi rzeczami żyjemy, a tu Stany Zjednoczone, a tu Chiny, a tu się zmagamy z takimi rzeczami, a tu inżynieria genetyczna. No, jedna asteroida o promieniu półtora kilometra, jak tam nas trochę zahaczy, no to skończymy się i skończy się ten świat, i skończy się nasze zastanawianie, i skończy się cywilizacja na Ziemi. I, i to jest jedno zjawisko kosmiczne, które, których jest pełno. Wystarczy sobie popatrzeć na Księżyc, jak jest upszczony, że tak powiem. To się może zdarzyć, no tak samo jak może się nam zdarzyć inne rzeczy. Zawał, wylew, rak. No patrzmy na siebie z perspektywy umierania i cieszmy się każdą minutą i cieszmy się innymi ludźmi, kontaktem z innych ludźmi, szanujmy innych ludzi, po prostu nie dajmy sobie robić z wody z mózgu i nie dajmy się wpędzić w takie stany lękowe, bo naprawdę nic gorszego nam się nie może zdarzyć niż to, że umrzemy, a to w sumie nie wiadomo, czy jest takie złe, tak na dobrą sprawę. Przechodzimy do innego świata, lepszego.
wszyscy, wszyscy musi, będą, będziemy musieli to w cudzysłowie przeżyć, tak, zaliczyć, tak.
Zaliczyć, zaliczyć.
I pamiętam taki moment, to było na wakacjach, było ognisko, leżałem przy tym ognisku na takim, nie wiem, ławie drewnianej, ja już nie pamiętam, gdzie patrzyłem w niebo, właśnie w te gwiazdy, to było w Bieszczadach i w pewnym momencie uświadomiłem sobie, aha, i poczułem się szczęśliwy, ale tak, takim poczuciem pełni szczęścia i w tym momencie uświadomiłem się sobie, mówię, mając jedenaście lat, że to się skończy.
Tak. Tak.
I pamiętam, że poczułem to do dzisiaj, to uczucie taką straszną, kosmatą, znaczy nazwijmy to, ja to opisuję, kosmatą łapę na plecach, lęku, straszliwego strachu przed tym, Boże, co to będzie, wiesz. I po latach sobie uświadomiłem jedną rzecz, to znaczy, ale to już może bardziej intelektualne z przemyśleń, że niezależnie od, od tego, czy istnieje, tak jak wierzymy w to, w Boga, istnieje ten inny świat, powiedzmy wieczność, czy tak jak ateiści twierdzą, że jest nicość, nie ma nic, Boga nie ma, nie ma drugiego życia, innego życia, to tak czy owak wychodzimy na plus, dlatego że jeżeli jest to drugie życie, to będziemy żyli, chyba że trafimy do piekła, no to już nie wiem, co to będzie.
No i tyle na dzisiaj, kochani,
Tak, czekaj, już kończę,
Tak,
czas leci.
czekaj, już kończę.
to ty mówisz, że jest zakład Pascala, bo to się nazywa, że lepiej wierzyć, bo tam, że, bo to w sumie...
Tak, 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 nie, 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 bo można nie wierzyć, bo z drugiej strony możesz sobie pomyśleć, przepraszam, nie było mnie, jak była bitwa pod Grunwaldem, nie walczyłem pod tym Grunwaldem, no to nie będę walczył w jakiejś innej bitwie, no po prostu nie będzie mnie i cześć. Także to jest pocieszające. Nie wiem, czy się Jolu pocieszyłem, ale
No wiesz co, ja <laughs>
<laughs> czy,
dobrze, dobrze.
audycję.
czy jest...
Na tydzień żegna się z Państwem Jolanta Ostrowska
Jan Wichrowski.
i, ja, i redaktor Andrzej Kumor.
I tym razem Andrzej Kumor.
Do następnego spotkania.
Dziękuję bardzo za, za możliwość porozmawiania.